Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. W kolejnym etapie naszych prac remontowo-odbudowczych związanych z naszym projektem Młyn zajmiemy się dzisiaj, właściwie spróbujemy dzisiaj zrobić szalunek pod strop naszej piwniczki. Piwniczka jest już praktycznie gotowa. Całość mamy obmurowaną tą cegłą, starą cegłą z odzysku, o której już Wam mówiłem we wcześniejszym odcinku. Tak ona teraz właśnie się prezentuje. Do wykonania szalunku również wykorzystamy materiał z odzysku. Stali widzowie zapewne pamiętają stos palet, który zalegał przed naszym budynkiem po młynie. Cały ten materiał wykorzystaliśmy właśnie do wykonania wsporników szalunku pod właśnie strop naszej piwniczki. Są to wszystko deski z odzysku, wyszło to całkiem dobrze i myślę, że prace montażowe tego szalunku również nam pójdą sprawnie. Oczywiście do samego włazu również wykorzystałem materiał z odzysku, właściwie jest to rama po starej kracie okiennej. Krata jest wycięta, którą wykorzystamy również do wykonania zbrojenia tegoż stropu nad naszą piwniczką. Oczywiście nie sposób było nie wykorzystać tego materiału, bo jest praktycznie gotowy, także nie trzeba było kupować nowego, a ten w 100% spełni swoje zadanie przy naszym stropie, przy naszym włazie właśnie tutaj do tej piwniczki.
No, wsporniki mamy już zainstalowane. Tak to wszystko wygląda. Pozostaje nam teraz zrobić tylko deskowanie stropu. Później całość uzbroić tego stropu. No i wylać na tym warstwę betonu. Zajmiemy się teraz położeniem właśnie tego deskowania. Też to będą gotowe elementy poskręcane, które łatwo będzie można później powyjmować od spodu, jak już nasz strop piwniczki zwiąże. Nie będzie to wysoka piwniczka, tak jak zresztą sami zauważyliście, bo niestety ograniczeni byliśmy miejscem z tego powodu, że tutaj, tak jak już widoczne to było na wcześniejszym filmie, jak murowaliśmy całość tych ścian, była już gotowa posadzka betonowa. Ale myślę, że piwniczka ta spełni swoje zadanie. No może nie będzie idealnie wygodna w użytkowaniu, no bo niestety będzie się trzeba tam pochylić.
No i szalunek pod strop naszej piwnicy mamy ukończony. Ja w środku zastosowałem jeszcze takie ukośne poprzeczki, aby te podpory były usztywnione. Właściwie mogłem te poprzeczki zainstalować wcześniej, ale chodziło mi, żeby to już całość tych elementów ustawić pod deskowaniem w odpowiednim położeniu i odpowiednio je usztywnić. Tak to teraz wygląda. Następnym etapem będzie wykonanie zbrojenia tego stropu, ale o tym będzie już w następnym filmie. No i to tyle na dzisiaj, moi drodzy, jeśli chodzi o mój duży projekt renowacyjno-odbudowczy projekt Młyn. To wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Zapraszam na kolejną odsłonę naszych zmagań przy tym projekcie. Hej, cześć i do zobaczenia następnym razem.